Napoleon. W 1807 wjeżdża na pełnej i robi Księstwo Warszawskie. Polacy w szoku. Ej, mamy coś na kształt własnego państwa. Po rozbiorach to było jak kubeł zimnej wody po imprezie, nagle czujesz, że żyjesz. Ale hola hola, Napoleon nie był świętym Mikołajem. Nie dał nam tego z dobroci serca. Chciał mieć z nas pożytek. W zamian oczekiwał jednego – żołnierzy. I to nie garstki, tylko tysiącami. Polacy walczyli dla niego w Hiszpanii, w Niemczech, a nawet w cholernym, upiornym odwrocie spod Moskwy w 1812. A skoro mowa o 1812, pyk, wolne miasto Gdańsk. Fajnie brzmi, ale to był głównie punkt strategiczny. Napoleon potrzebował portu dla swojej armii. Myślał o logistyce, nie o wolności dla Polaków. Polacy mieli nadzieję, że w zamian za lojalność dostaną pełną niepodległość. Spoiler, nie dostali. Napoleon miał swój interes. Polska była dla niego pionkiem w wielkiej grze. Ale wiesz co? Dzięki niemu znowu uwierzyliśmy, że Polska może istnieć.